Dzień dobry Państwu, witam z centrum Toronto. Dzisiaj protest. Wiadomo przeciwko czemu. Kolejny protest, e, który będziemy obsługiwać, filmować. Chyba już czwarty. A tu centrum miasta, City Hall. Na chodniku jakaś e, grupa ludzi. Idziemy w jednym kierunku, więc mimo mrozu, bo pogoda jest, nie wiem dokładnie ile minus, na mojego nosa poniżej minus dziesięć.
There you go.
So just tell me for the record that I cannot use the toilet here, right?
You know, there's a big rally that's happening right up here. You should come and see it and, and listen how pissed off Canadians are about people who just follow the rules like you. You should just leave your post, leave your post and come to this rally, bro, and listen to what we have to say, because this is bullshit.
So I can I cannot use the toilet here, right?
This is bullshit. Making people show their vaccination pass to use the washroom. I know you know it's not right. I know you're just doing your job. It's not right though, right? With your double mask, you got a double mask? Oh, you're double mask guy. That explains everything.
Okay, just say I can I cannot use the toilet, right? Okay, thank you. Thank you. Proszę Państwa, powoli ściągamy, nadciągamy. A, coraz więcej ludzi. A pierwsza przygoda, e, chciałem skorzystać z ubikacji e, w, tutaj w publicznym budynku. Okazało się, że muszę mieć e, dowód szczepienia, żeby skorzystać. Ale no jeszcze są ludzie, dopóki to nie jest wszystko zautomatyzowane, tak jak mówię. No i po krótkiej wymianie zdań z panem, no pan stwierdził, okej. A ja mówię, dziękuję panu za to, że jest pan a, ludzki. A tutaj Maxime Bernier, przywódca partii uh, People's Party.
Thank you.
Thank you again.
So much. Oh my gosh. Oh, really great to meet you.
Thank you, guys.
Yeah.
Thank you.
Wow, you look great in person.
Thank you for being with us.
Yeah, thank you.
Yeah.
Thanks for your.
Thank you so, so much.
We are doing that fight together.
Yes.
Uh, I work for the Polish community here in Canada.
Yeah.
I came here over thirty years ago from the communist Poland. And, and now I, I see like how Canada is losing the freedom I came here for.
Oh, yeah.
So thank you for, for what you're doing.
Thank you. I'm doing my best, but we are doing that together. We're gonna win that fight together.
Yeah, let's hope. Let's, let's hope that we can well turn this country around and, and get the freedom we used to have.
Oh, yeah. Oh, yeah. We will win. It's a question of time.
Thank you.
Yeah, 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 for sure.
Yeah.
Nothing.
Proszę Państwa, no i zaraz to się powinno zacząć. Zobaczymy. Pewnie są też i nasi rodacy. Bo tak jak tu powiedział jeden z tych, z tych osób, z którymi rozmawiałem przed chwilą, nie chodzi o to, czy ktoś jest zaszczepiony, nie zaszczepiony. Chodzi o to, że a, klasa polityczna, elita polityczna Kanady zmienia system polityczny tego kraju. A, wprowadzając a, paszporty szczepionkowe. To już zostanie, to już będą ta kontrola, którą się robi z powodów pandemicznych niby, ona będzie służyła do większej kontroli społeczeństwa. No i segregacji na tych propaństwowych i antypaństwowych. Dlatego tu jesteśmy.